Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, dostawca gazu ziemnego i energii elektrycznej.
Z nami Emilia Galińska. Wielka trema czy większe emocje przed jutrzejszym debiutem, jeśli chodzi o ciebie, w seniorskiej reprezentacji Polski na tak wielkiej imprezie?
E, Myślę, że bardziej emocje, jestem mocno, mocno podekscytowana, nie mogę się doczekać e, jutrzejszego dnia. Mam nadzieję, że szybko minie i niedługo usłyszę gwizdek rozpoczynający mecz.
No tak, bo chyba to czekanie jest najgorsze. Mecz jest późno 20.45. Jakie ty masz sposoby na to, żeby przygotować się do meczu, skoncentrować się, a równocześnie jakoś tam e, nie stracić e, tej energii, którą człowiek ma od rana?
Tak, to prawda, mecz jest bardzo późno, mamy y, w godzinach porannych jeszcze trening. Y, Do obiadu myślę, że jakiś tam relaks, odpoczynek, a już po obiedzie lekkie y, nastawienie, motywacja, może jakaś muzyka i, i, i przygotowanie do meczu.
Spodziewaliśmy się bardziej, że to Karina Kudłacz z Kingą e, Achruk, tak jak to było przez lata, będą dowodzić naszą reprezentacją. Przed tobą też się otworzyła bardzo ciekawa e, furtka. Liczysz e, na to, że, że jutro trochę tych minut na parkiecie będzie?
Oczywiście liczę na to, bo może mam bardziej, mam taką nadzieję, że dostanę minuty, a jeśli je dostanę, mam nadzieję, że dobrze je wykorzystam.
Miałyście już analizę Francuzek, jakieś e, słabsze punkty, które zauważyłaś, albo gdzieś możliwości, żeby, żeby tam wjechać z drugiej linii, tak jak ty lubisz, albo, albo rzucić z dziewiątego metra?
Yy, Myślę, że jest dużo, dużo elementów, którymi możemy zaskoczyć Francuzki. Yy, Jesteśmy już po analizie wstępnej, yy, jeszcze przed nami kolejna i myślę, że nasze założenia, jeśli zreali- zrealizujemy je tak, jak yy, są ustalone, będziemy potrafiły dobrze zaskoczyć Francuzki.
Te starsze, bardziej doświadczone dziewczyny dobrze traktują świeżą krew w reprezentacji.
Tak, bardzo, bardzo miło, sympatycznie. Tych, tej starszej krwi nie jest za dużo, więcej jest nas młodzieży. Także na pewno, na pewno jesteśmy miło przyjęte i czujemy się bardzo dobrze.
Z punktu widzenia logistycznego tutaj wszystko w porządku, bo rok temu było dużo narzekania, jeśli chodzi o nocleg w Danii. Mieszkacie w hotelach, e, tak jak e, pozostałe ekipy. Logistycznie wszystko tu dopięte na ostatni guzik.
Myślę, że jest w porządku, nie ma na co narzekać. y, Hotel w porządku, y, jedzenie w porządku. Skupiamy się bardziej na meczach, a nie na, na całej reszcie i otoczce.
No, poza tą flagą do góry nogami to chyba żadnych na razie wpadek organizato- organizatorzy na szczęście nie mieli.
Mm, To pierwszy dzień, <laughs> pierwsza wpadka, ale nie bierzemy tego tak bardzo na serio, nie bierzemy tak bardzo tego do siebie. Tak jak mówię, y, myślimy bardziej o meczach i o tym, żeby skoncentrować się na rywalach.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, dostawca gazu ziemnego i energii elektrycznej.